Jak ty się w tym wszystkim odnajdujesz i która z tych ról jest najbardziej twoja?
Mam bardzo duży dystans do biegania i do samego siebie, bo uważam, że bez tego dystansu żyje się po prostu trudno. Biegam dlatego, że bieganie daje mi niesamowite poczucie wolności. Po prostu kocham to robić. To jest jedna z tych rzeczy w życiu, które mogę robić cały czas, bo kocham obcować z naturą, kocham obcować z samym sobą i kocham dbać o swoje ciało, także jest to dla mnie narzędzie do tego, aby te kilka procent codziennie w ciągu doby wypełnić na to, co kocham robić.
Nie biegam szybko, bo ja biegam dokładnie.
Biegam, bo lubię, biegam, bo sprawia mi to niesamowitą przyjemność, bo daje mi takie poczucie wolności i wiem, że robię coś dla siebie.
Jędrek Maćkowski, szanowni państwo, przed państwem. Można przywitać brawami. Tak, zapraszamy na czerwone kanapy.
Biegam, bo moja sylwetka się zmienia, bo mogę poznać mnóstwo nowych ludzi, mogę pojechać, pozwiedzać świat.
Poprosimy już o zajęcie miejsc. Wolisz siedzieć, wolisz...
Biegam, bo tak naprawdę bo lubię, a tych czynników, które ku temu mnie skłaniają, jest bardzo wiele i tak naprawdę od tego, że lepiej się czuję, po takie aspekty, że poznaję nowe miejsca, nowych ludzi, wydzielają się endorfiny, gdzie później resztę tego dnia jest rewelacyjne. To wszystko sprawia, że od wielu lat jakoś ciągnie mnie nadal do jakichś tam planowania, biegania, wyjazdów i podnoszenia jakichś tam swoich marzeń, swoich poprzeczek, swoich Everestów, jak to niektórzy określają.
Progres? Czy jakby jesteście totalnie konstans?